Witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Evil Island. E, no, tak więc już wracamy do tego normalnego Zaka po tej małej przerwie związanej właśnie z tymi rozmowami z Habburem. No i co mogę powiedzieć? Pierwsza mapa, czyli okolice miasta, jest już oczyszczona ze wszystkiego oprócz tych jednorożców, które tu się plątają i tutaj pozostałości Białego Klanu. A poza tym tak, tu chyba się pląta jeden troll i to wszystko, reszta już leży. Więc cóż, możemy się udać tam na następną misję do drugiej lokacji w, e, w Ingos, czyli do Włości Karasula, e, aby zabrać skóry na miejsce spotkania dla Sfera Trapera, mm, który właśnie e, musimy mu taką przysługę wyświadczyć, a uwolnienie szlachetnego starca, czyli e, to, co przed chwilą mówił Habbur. Więc do dzieła, chodźmy do nowej lokacji, w której, która jest dość fajna i, i jest w niej parę ciekawych misji. Tak więc zobaczmy, co, co uda nam się zrobić. Tak, naprawiłem, o. Hmm, a więc tak, naprawiłem Zakowi y, bluzkę zewnętrzną i wewnętrzną też, ale mm, trochę się zagapiłem widocznie i, i nie... I nie dałem, jakby to powiedzieć, i nie za... I, i nie ubrałem mu z powrotem tej bluzki, więc niestety Zak jest teraz goły cały czas, ale cóż, e, musimy, musimy sobie z tym jakoś radzić.
Zrobione. Nie lubię takich spacerów, ale jeśli to konieczne...
Oczywiście pokażę wam, e, a dobra, jest, no to najpierw idziemy tutaj.
W porządku.
E, oczywiście pokażę wam, jak właśnie to jest to miejsce, że tutaj mamy dokładnie wytyczony mm, tym różowym okręgiem punkt, do którego musimy się udać.
Tak.
E, właśnie, proszę bardzo, dowódca jedność, jednostki.
A to dla ciebie.
E, niezależnie od tego, czy, czy to jest właśnie ruchomy cel i skąd niby możemy to wiedzieć, gdzie on tak naprawdę jest. Dobra, tak więc do dzieła. Mm. Zak tu próbuje się odgryzać, ale jak widać ten strażnik dość śmieszną zbroję ma. Ten dość fajną, ale ten ma dość śmieszną zbroję, no ale no i cóż, cóż można powiedzieć. E, można tyle powiedzieć, że otłukają Zaka straszliwie.
Muszę odpocząć, zanim będę znowu.
I chyba go zabiją. No, już po nas, no cóż.
Dobrze, że zapisałem i jednak teraz się odrobinę lepiej będziemy tam udawać, że tak powiem. Trochę lepiej, w lepszym stanie, że tak powiem, tak. Będzie trzeba trochę się przyczaić i ich zestrzelić od tyłu. Ciosem w plecy. Właśnie, i tak jednego, jednego z nich mamy już z głowy. Teraz jeszcze ustawić jakoś w miarę dobrze Mariannę, żeby jej nie atakowali. W ogóle ma jeszcze... O, nie ma już siły, więc trzeba jej rzucić siłę. Kurczę, tak ma tyle H P, że już mi się... że zapominam rzucić tą siłę, bo, bo wydaje mi się, że mają cały czas, naprawdę. No, ale to już z tym będą problemy niedługo. Dobra. Strażnicy, tych dwóch strażników udało się pokonać. Biegniemy dalej. I teraz sprzątnąć trzeba dowódcę jednostki. Chociaż nie wiem, czy jest konieczne zabicie go, ale...
W drogę!
Cóż, on, z niego wypada, o ile się nie mylę, dodatkowy topór, więc coś, czym będzie można bić trole, więc, więc nie, no będzie to, myślę, że miła rzecz. Jeśli tylko uda mi się to odpowiednio rozegrać.
Tak.
Mhm. Okej, dobra. Jest, jest, jest obrócony tyłem, ale nie wiem, czy tyle, czy to wystarczy. Oj, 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 oj. To na pewno się nie uda, bo wszyscy, jak widać, się na nas rzucili, więc trzeba wczytać. Za biegiem. Może teraz się uda. Idealnie. Co niedobre, to ci się na nas rzucili, ale, ale dobra, tych postaramy się dość szybko zniszczyć. Tutaj uzbrojona obywatelka, jak widać, się wybiła naprzód dla swojej zguby i co dla nas, co mnie bardzo cieszy, bo jedna przeciwniczka mniej. Dobra, siłka, siłka, zak. Idealnie, dobra. Nie ma z nich żadnych łupów, nie licząc pieniędzy. O, z tego jest żelazna siekiera, która się niebawem przyda.
Zrozumiałam.
Dobra, teraz idziemy spokojnie, cichutko.
Nie, to nie jest dobre.
O, jak widać, tam była uzbrojona obywatelka, a tutaj jest już strażniczka. Oczywiście strażniczka dużo ładniej wygląda, ale myślę, że padnie i tak. Po paru ciosach, ale teraz zmyliła Zaka. I proszę bardzo, e, strażniczka druga. No, ona ma tylko lekką zbroję z brązu, więc nie można się za dużo po niej spodziewać. Dobra. I teraz zapiszemy grę. Otworzymy, aha, no, mamy nasz klucz do klatki. Otworzymy, no i zadanie zostało wykonane, chociaż, e, o, proszę bardzo, jest ten wyćwiczony mag ludzi lasu i teraz musimy go wyprowadzić z siedziby Karansula.
W drogę! Nie ma problemu.
Możemy skorzystać z obojętnie którego wyjścia, ale ja skorzystam, idzie za nami. Ja skorzystam z tego, powiedzmy. Z tym, że, proszę bardzo, zapisuję grę i zabijam starca. O, i jak widać, e, no, zadanie wyprowadź się nie udało, więc teraz będzie trzeba wrócić, wrócić do, yy, no, do szarego liścia i podzielić się z nim złymi wieściami. Zobaczymy, co powie.
Tak się zastanawiam, kiedy będę mógł sobie odpocząć.
Naprawdę jestem ciekawy, jeszcze nigdy mi się nie udało zepsuć tego zadania. Tak naprawdę. Więc zobaczymy, zobaczymy, co, co się będzie działo. No, tu zignorujemy tego tygryska, bo i tak będę wczytywał. Ale chcę zobaczyć, co nam powie. Czy Brissen się na nas nie obrazi. Hm. Dobra, do rezydencji Zielonego Klanu. Brissen jest dalej zajęty i szary liść. O porwaniu starca. Zobaczymy, jestem ciekawy.
Jeśli kruk zabierze zdobycz sokoła, co pozostanie sokołowi? Tylko dokonać zemsty na kruku. Jeśli jeden człowiek śmiertelnie nas obrazi, wtedy inny człowiek dokona na nim zemsty. Udaj się na ziemię opuszczonych kopalni na wschód od przedmieści miasta. Ujrzysz tam wojskowy obóz pomiędzy dwoma wzgórzami i trenujących sztukę zabijania żołnierzy. Szpieg pośród nich jest niczym tygrys pośród szczurów. Z pewnością go nie przegapisz. Zrobisz dobry uczynek, jeśli zemścisz się na porywaczu Habbura.
Wygląda na to, że ostatnio nie robię nic innego, tylko dobre uczynki. Jakimś sposobem w końcu wszyscy giną z mojej ręki. Nie jestem ani człowiekiem czystego serca, ani wynajętym mordercą.
Łowca zabija tygrysa i sprzedaje jego skórę. Czy to oznacza, że tygrys był niegroźnym kotkiem?
Przyjaciel zielonego klanu pomści porwanie Habbura. Czy to oznacza, że martwy porywacz był niewinną ofiarą? Zastanów się nad tym, człowieku.
Dokładnie, idź go zabij z zimną krwią. <laughs> Tak. <clears throat> Nasz zielony liść jest trochę dla nas niemiły, ale cóż zrobić. Dobra, wczytajmy. I teraz właściwie on nie powiedział nic nowego. Dokładnie nic nowego, ani jednej nowej kwestii.
Tak.
No i cóż, wow, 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 troszkę zlagowało nam grę na sekundę, ale dobra, już po wszystkim. Gin, pięknie, Zak. No niestety nic nowego nam nie powiedział, no cóż.
Zrozumiałem. Tak.
Zgoda. Nie mogę już dłużej biec.
Zobaczymy, co powie teraz, jak udało nam się go wyprowadzić. Będzie tam dodatkowa kwestia, a tamta będzie jeszcze raz powtórzona. Dokładnie tak. No. O... Ech, dobra. <clears throat> O, o porwaniu starca.
Jeśli kruk zabierze z do... uda łowca...
No tak, to jest ta sama y, gadka co przedtem i jeszcze o strzałce, która zabiła Snoop'a teraz.
Proszę, wodzu, wodzu, opowiedz mi o tej strzałce. Słyszałem, że każdy z twoich wojowników robi inne, dzięki czemu zawsze można rozpoznać łowcę po jego strzałkach.
Skąd masz pewność, że to wilk, skoro nie podążasz jego tropem? Ta strzałka nigdy nie należała do zielonego klanu, chociaż na taką wygląda. I jeszcze jedna rzecz. Ani biały klan, ani czarny klan nie znaczą swych strzałek w ten sposób. Te klany mogą być moim wrogiem. Ale wrogów zwalczamy bronią, a nie kłamstwami.
A ja miałem nadzieję, że się czegoś dowiem. Chyba muszę kontynuować moje poszukiwania w mieście.
Przykro mi, że tak się stało. Ale nikt nie może powiedzieć, że nasz lud nie zna wdzięczności. Sekretną ścieżką udamy się na wschód, ale pozostawimy ją dla ciebie otwartą. Udaj się na wschód, otwórz bramę i wejdź do labiryntu pomiędzy wzgórzami. Przejdź przez labirynt, otwórz następną bramę i wejdź w górzyste doliny. Dawno, dawno temu żyli tam magowie, którzy wynajdywali nowe zaklęcia wojenne, ale już dawno opuścili tamten teren. Tak jak powódź zostawia po sobie błoto i odpadki, oni zostawili ruiny i ślady swojej zabójczej magii w tych górzystych dolinach. Ale zielony klan zdołał kontrolować tę magię i zrobić z niej dobry użytek. Idź wzdłuż południowej ściany dolin i użyj naszego ołtarza. Magiczna pułapka powstrzyma dzikie tygrysy, byś mógł podążyć na południowy wschód.
Do nowej rezydencji Zielonego Klanu.
Dziękuję, Szary Liściu. Jeśli będę potrzebował pomocy od Zielonego Klanu, będę wiedział, gdzie cię znaleźć. A teraz żegnaj. Muszę wrócić do miasta i kontynuować moje zadanie.
No, tak więc Szary Liść niewiele nam powiedział. I cóż. Właściwie nie cieszył się, że uwolniliśmy tego starca. No cóż. No ale taki, tacy są już ci zielonoklanowcy. Brissen się dalej nie chce przyłączyć. No, proszę bardzo. Trzeba było z nim pogadać, że się nie chce przyłączyć, a teraz go już można przyłączyć. Cudownie. A. Yy, zapiszę, bo jeszcze chcę coś wam pokazać.
Ech, szanowny rycerzu, pełnią szczęścia byłoby przyjąć twoje towarzystwo, ale czasami jestem zmuszony, cóż, używać niezbyt uczciwych metod. I nie wiem, jak mógłbyś na to zareagować, jeśli rozumiesz, co mam na myśli.
Mówiąc, że służę dobru, nie powiedziałem, że jestem niewinnym aniołkiem. W sztuce wojennej wszystko jest dozwolone, nawet jeśli to wojna pomiędzy dobrem i złem. Przysięgam, że pójdę za tobą wszędzie i uczynię wszystko, co będzie potrzebne.
Tak, ale od czasu do czasu będę musiał udać się do miasta.
<laughs> O, nie przejmuj się tym wcale. Wewnątrz murów miasta nie pozostał nikt, kto pamiętałby moją twarz.
No to całkiem fajnie. <laughs> Dobra. E, tekst, w którym zostawiamy rycerza.
Szanowny rycerzu, tym razem zmuszony jestem udać się w podróż bez ciebie.
Czemu? Czy znajdujesz moje towarzystwo nużącym?
Nie, skądże, to nie to. Ktoś w mieście jednak cię pamięta, a przynajmniej pamięta. Tak więc lepiej zostań tutaj z Zielonym Klanem.
Tak, tak, tak. Jasne, tak, dobra ściema to dobra ściema. O ile się nie mylę, jeśli się zostawi y, Brissena tutaj z Zielonym Klanem, to nie będzie się można go potem było wyciągnąć z powrotem, więc... Znaczy, jeśli go się weźmie teraz, klan sobie pójdzie, to nie będzie go można zostawić. A nie wiem, czy teraz od razu klan pójdzie, czy jeszcze nie pójdzie. Mam nadzieję, że nie pójdzie, bo chciałem wam jeszcze pokazać tekst, w którym e, Brissen mówi, że jest nas za dużo. Nie wiem, czy to się uda. Ale uda się, świetnie. Przyjmij rycerza do drużyny.
Pozwól, że wyjawię ci mój sekret, przyjacielu. Zanim jeszcze poświęciłem się walce po stronie dobra, zawsze miałem trudności z kontaktami z mieszkańcami miast, gdzie to powietrze jest do cna przesiąknięte złem. Jedną osobę z miasta zniosę w mojej drużynie, lecz dwie to dla mnie zbyt wiele.
Ha!
Oj, bardzo fajnie podsumował. <laughs> Naprawdę, bardzo fajnie. <laughs> Naprawdę świetnie podsumował naszą drużynę. <laughs> Właściwie mogłem wczytać, a nie chodzić tam z powrotem, ale, ale naprawdę świetnie pojechał Mariannie i Rinasowi. Dobra, przyjmiemy ponownie rycerza.
Szary Liść powiedział, że w mieście panuje cisza. Ten, który rzekomo mnie rozpoznał, mógłby przysiąc, że widział mnie w swym pijackim zwidzie.
A skąd szary liść może to wiedzieć?
No właśnie.
O, młody człowieku, widzę, że nie doceniasz sił dobra. Załóżmy, że jakiś mieszczuch ma posiadłość za miastem. Posiadłość, która może zostać spalona czy zapaść się pod ziemię w dowolnym momencie. I załóżmy dalej, że otrzymuje on wiadomość od ludzi lasu. I w tej wiadomości grzecznie jest proszony, by powiedzieć to czy tamto. Który z mieszczuchów odmówiłby wyświadczenia takiej drobnej, nieważnej przysługi? A jeśli przytrafi się inna osoba, która nigdy nie zapomina twarzy, też zostanie zapytana o to samo.
Tak, masz całkowitą rację, szanowny rycerzu. Wszystko jest dozwolone na wojnie.
Jesteście. <laughs> Zielony klan jest straszny, strasznie, naprawdę. Kurczę, tak szantażować ludzi? Wow. <clears throat> Strach. Jest strach przed Zielonym Klanem w moim sercu się teraz pojawił, bo Zielony Klan to potwory. Dobra. To będzie na tyle w tym odcinku. W następnym przejrzymy ekwipunek, wyekwipujemy się odrobinę lepiej i udamy się dalej. No to do zobaczenia.